Kościół Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Tulcach, miejsce objawień, gdzie Matka Boska objawiała się od 1140 roku. Dzisiaj mamy 21 lipiec 2021 roku. Tu w tej parafii kustoszem od 1 lipca 1962 roku był ksiądz Józef Woźniak, urodzony w Hamburgu 7 lutego w 1913 roku. Wychowywał się w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie był więziony kardynał Leduchowski, który sprowadził do Poznania niezwykłego karmelitę, apostoła Eucharystii Hermana Cohena, wnuka króla, <laughs> wnuka, nie króla, wnuka rabina Poznania Rafała Cohena. Był tam, przybył 12 kwietnia w 1868 roku. Wielkie to było nawrócenie mocą Eucharystii w Bad Ems. Herman Cohen towarzyszy mi od 13 czerwca 1999 roku, w dniu beatyfikacji 108 męczenników z głównym arcybiskupem Julianem Nowowiejskim, urodzonym 11 lutego w 1858 roku, czyli w dniu objawienia się Matki Boskiej w Lourdes. Został zamęczony rytualnie 28 maja w 1941 roku, kiedy przywieziono do Oświęcimia Maksymiliana Kolbe. Jezu, ufam Tobie. Jego biskup pomocniczy wietnamski został zamęczony rytualnie i planowo 11 lipca w 1941 roku w Hamburgu, w dniu, kiedy do KZ Dachau umieszczono księdza biskupa późniejszego Józefa Neuhäuslera.